Witam serdecznie. Dziś wizyta w Action z moją córką. Oglądamy, co ciekawego i nowego jest w, w tym sklepie. Na początek zachwyciły mnie kubeczki do rozpuszczenia czekolady na podgrzewacz. No i tak sobie chodzimy i szukamy, powiedzmy, szczęścia. <laughs> Co tutaj ciekawego? W Action pełną parą idą już produkty bożonarodzeniowe. Mnóstwo domków porcelanowych, ceramicznych. Ja tutaj wy-, wyszukałam taką fajne pudełeczko ze szklaną pokrywą na biżuterię. Bardzo takie glamour. Skarbonki, ale ja akurat w tych nie gustuję, niezbyt mi się podobają. Tutaj mamy następne skrzynki na klucze, ale bez drzwiczek takich, tylko takie otwarte. To akurat mnie nie urządza. Moja córka dopadła jakiś domek i jedno euro, <laughs> czekoladkę. Zastanawiała się, który wybrać, to jeszcze później będziemy oglądać. Kubeczki, taki kubeczek jak był przed chwilą, to mam, różowy. Bardzo fajne misy szklane, jakby takie, taki wzorek Murano. Nie są też jakoś bardzo drogie, idealne na jakąś sałatkę albo na jakieś cukierki, różne owoce. Niezmiennie podobają mi się te wazony w takich różnych ciekawych kształtach i w różnych kolorach. Oczywiście troszkę suszonych kwiatów, doniczkowych ozdób. Pojawiło się sporo takich lusterek i tu mnie intryguje taki zestaw trzech lusterek, tylko zastanawiam się, jak ja to wykorzystam. Takie łezki. Jeszcze nie mam, nie mam pomysłu na to, na razie tylko tak się przyglądam. Wieszak, który też można by było fajnie ozdobić, zrobić mu troszkę inne kolory, coś namalować lub nakleić. Lusterka, które można by było też fajnie ozdobić. To ja gdzieś tam w głębi się pojawiam. Nowe lampy sznurkowe, troszkę drewnianych bibelotów, troszkę szklanych. Na dole lampy solne. Ta truskawka jest intrygująca, ale niestety nie, nie, nie do mojego wystroju. To jest jakaś lampka, którą córka zauważyła. Nie wiem, jak to działa. No i tutaj właśnie mamy cały, całą plejadę produktów mm, świątecznych. Bombki, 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 bombki.
I tutaj właśnie miałyśmy dylematy, co z tymi domkami, które tutaj są najładniejsze, które wykorzystać. O, grający misiu świąteczne, yy, piosenki yy, amerykańskie. Ja udałam się na dział z dresami, ponieważ są fajne dresy i sama nie wiem, który wybrać. Ten taki fajny, cieplutki, futerkowy trochę. Ten taki bardziej elegancki na zakładkę, też mi się podoba. Prawdopodobnie już niedługo będę miała wyjazd do sanatorium, bo czekam już półtora roku, więc taki dres by mi się przydał. Ten też mi się podoba. Wszystkie mi się podobają, ale nie mogę wszystkich kupić, chociaż właściwie dlaczego nie? No ale nie, na razie muszę się wstrzymać. Halloween, Halloweenowe ozdóbki, plastik, plastik, plastik. Tu teraz jesteśmy na świeczkach i są fajne lampiony w takie domki metalowe. Dość mi się to podoba. No i oczywiście dział ze świeczkami, świecznikami. No i taki pasaż z farbami do mebli. Nigdy ich nie próbowałam, muszę kiedyś spróbować. Nad tymi y, jasieczkami, czy poszewkami na jaśka futerkowymi też się zastanawiam, ale na razie może nie. Nie mam jaśka. Y, Ledy kupiłam sobie. Ostatnie dwie ramki w Action, półokrągłe. No, dość często je wykorzystuję. Dziadek do orzechów mojej córki, aniołek mojej córki. Jakieś podkładki świąteczne. No, moja córka już wpadła w szał świąteczny <laughs> we wrześniu. Następny domek. Różowy czy czerwony? No ale wszystko bierze czerwone, więc może jednak czerwony. Tutaj już jest buszowanie na tych produktach świątecznych. Może jednak różowy. Już same nie możemy się zdecydować. Czerwony ładny, różowy ładny. No jest, jest wszystkiego. I gwiazdki, i aniołki. Mi się to podoba, taka wycinanka. No jeszcze jest taki domek. One wszystkie są świecące albo grające. Świetne są te laleczki świąteczne. Chyba elfy. Tu mamy bombki, które też są w ciekawym kształcie. Choinki różnego rodzaju. No mnóstwo tego jest. Naprawdę jest się ciężko zdecydować. O, siłacz Mikołaj, konik. Te, te aniołki też są słodziaśne. Może sobie kupię, bo to są sezonowe i później już ich nie będzie. Fantastyczny Mikołaj, też grająco świecący.
Tutaj mamy w kominie <clears throat> Mikołaja taką kulę śnieżną, jakby, chociaż to nie jest kula oczywiście, ale ten sam system działania. Tu taki kilka domów. Też moja córka po prostu wpadła w jakiś amok tych domków, bo jest ich mnóstwo i ciężko w cokolwiek wybrać. Na szczęście nie wzięła wszystkich i część odłożyła <laughs> na półkę. Tu mamy takie lampiony też bardzo fajne. Można je gdzieś zawiesić na balkonie, w ogrodzie. Następny domek się trafił. A nie, to lokomotywa chyba jest. Też z kulą śnieżną. Też grająca. No cóż, ciągle coś ciekawego się pojawia. Po wizycie w Action szybki, szybka wizyta w Rossmann. Jest w promocji takie serum Meso Elixir z Eveline. trzysta sześćdziesiąt tysięcy mikroigieł. Kupiłam sobie. No i moje zakupy. Dwa obrazki, chusteczki do dekupażu, sznurek konopny, ledy i ten, to serum, które Wam pokazywałam z Rossmanna, i to pojemnik na moje formy silikonowe. To wszystko na dziś. Dziękuję i pozdrawiam serdecznie.